Siema widzowie, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś przedstawię Wam Piotra Zielińskiego w pigułce. Miłego oglądania. Piotr Sebastian Zieliński urodził się dwudziestego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Ząbkowicach Śląskich. Występuje on na pozycji pomocnika we włoskim klubie Napoli i w reprezentacji Polski. Jego tata ma na imię Bogusław, a mama Beata. Jego rodzice zajmują się działalnością społeczną. Tata Bogusław jest nauczycielem wychowania fizycznego oraz języka niemieckiego. Szkolił Piotrka, ucząc go przyjęcia piłki, dryblingu, poruszania się na boisku i prowadził z nim zajęcia ogólnorozwojowe. Zieliński miał talent do wielu dyscyplin sportowych. Był ruchliwym i zwinnym chłopakiem. Karierę rozpoczynał w Orle Ząbkowicach Śląskich. Grał tam przez dwa lata, od dwa tysiące piątego do dwa tysiące siódmego roku. Właśnie w dwa tysiące siódmym roku został zawodnikiem Zagłębia Lubin i to tam grał przez następne cztery lata. W dwa tysiące jedenastym roku dołączył do Udinese Calcio. W sezonie dwa tysiące jedenastym dwa tysiące dwunastym występował w młodzieżowych rozgrywkach Primavery, strzelając dwie bramki. W kolejnym sezonie zdobył ich aż siedem. W sezonie dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym rozpoczynał jako piłkarz pierwszej drużyny. pierwszego września dwa tysiące czternastego roku został do końca sezonu wypożyczony do Empoli. W lipcu dwa tysiące piętnastego roku wypożyczenie zostało przedłużone o kolejny sezon. Nadszedł dzień czwartego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku. W ten dzień Zieliński podpisał pięcioletni kontrakt z Napoli. Kwota tego transferu wynosiła około czternaście milionów euro. Dla klubu zaliczył debiut wraz z Arkiem Milikiem. dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku w zremisowanym dwa do dwóch ligowym meczu z Pescarą. Zieliński do dnia dzisiejszego gra dla Napoli i czuje się tam jak ryba w wodzie. Piotr ma za sobą liczne występy w juniorskich i młodzieżowych reprezentacjach Polski. dziewiętnastego maja dwa tysiące trzynastego roku Waldemar Fornalik powołał go do reprezentacji Polski na mecze z Liechtensteinem i Mołdawią. czwartego czerwca roku dwa tysiące trzynastego zadebiutował w reprezentacji Polski, a dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące czternastego roku Adam Nawałka powołał go na mecz eliminacji do Mistrzostw Europy dwa tysiące szesnastego z Gruzją i na spotkanie towarzyskie ze Szwajcarią. dwunastego maja dwa tysiące szesnastego roku został powołany do szerokiej kadry na Euro dwa tysiące szesnaście, a trzydziestego maja powołał go do ścisłego składu na Mistrzostwa Europy, na których wystąpił w wygranym jeden do zera meczu fazy grupowej z Ukrainą. Polacy dotarli do ćwierćfinału, gdzie ulegli Portugalczykom po rzutach karnych. Był to nasz najlepszy wynik na Mistrzostwach Europy.
czwartego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku Adam Nawałka powołał go na Mistrzostwa Świata dwa tysiące osiemnaście w Rosji. Na mundialu wystąpił we wszystkich trzech meczach fazy grupowej. Niestety Polacy nie zakwalifikowali się do dalszej fazy turnieju. siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Paulo Sousa powołał go na Euro dwa tysiące dwadzieścia. Wystąpił we wszystkich trzech meczach reprezentacji. Polska na tym turnieju także nie wyszła z grupy. Zieliński ma dwóch starszych braci, Pawła i Tomasza, którzy również zostali piłkarzami. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Piotr na Uniwersytecie w Neapolu zdał egzamin z języka włoskiego na poziomie B dwa. I to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Ja już się będę z Wami żegnał. To tyle na dziś i do jutra. Cześć!